Serdecznie witamy wszystkich hodowców. Jak się domyślamy, do zaprezentowania dzisiaj tutaj w sklepie dla hodowców kropka p l w Krosinie mamy paletę karm firmy Mariman. Paletę już wcześniej prezentowaliśmy, a chcemy to zrobić, ponieważ teraz koledzy jeszcze zrobili lepszą cenę, bo mamy ostatnie szesnaście tylko palet. One się bardzo dobrze sprzedawały, zostało ostatnie szesnaście sztuk i chcemy właśnie tutaj zaproponować w ich jeszcze korzystniejszej cenie niż ostatnio. Jaka to jest cena, co to jest za karma, powie nam kolega Rafał. Proszę bardzo.
Witam serdecznie wszystkich hodowców. Tak, jak tak Krzysztof mówiłeś, promocja na ostatnie szesnaście palet. Było po siedem dziewięć, w tej chwili robimy po siedemdziesiąt.
Mówimy o worku.
Tak.
Tak.
Było po siedem dziewięć, w tej chwili robimy siedemdziesiąt sześć złotych za worek. Opcja wysyłki jest tak, jak było przedtem, mała paleta, dwadzieścia siedem worków, dwa tysiące pięćdziesiąt dwa złote.
dwadzieścia siedem worków. Czyli prawie dwieście złotych oszczędzamy. Nie, tak? Nie, trzy. To na małej oszczędzamy sto coś, a na wielkiej dwieście, tak, o.
A na dużej na pewno przeszło dwieście złotych. Duża paleta, czterdzieści cztery worki, trzy tysiące trzysta czterdzieści cztery złote.
trzy tysiące trzysta cztery złote. Tak zachęcamy, to jest karma rozpłodowo-lotowa, tam widzieliśmy ją. Nie będziemy już worka rozwalać, ale
Dokładnie się nazywa R L Marimana Bredling rozpłodowo-lotowa.
tak, dobrze.
Bez jęczmienia, dwadzieścia siedem i pół kilo worek.
Widzimy. I, i pół kilograma w worku, dlatego właśnie na palecie, jak koledzy zamawiają inne, czy mają po dwadzieścia czy dwadzieścia pięć kilogramów, to tych worków trochę więcej wejdzie. Tutaj natomiast z uwagi na to, że jest o dziesięć procent więcej w stosunku do takiej standardowej karmy Marimana, która ma dwadzieścia pięć kilogramów, to jest dwadzieścia siedem i pół, to jest tych worków niestety może wejść mniej, bo chodzi o ilość na palecie, tej pół palecie tam jest chyba do sześciuset kilogramów, a na tej palecie większej chyba do tysiąca dwustu.
Tu jest dwadzieścia siedem.
Także tutaj zachęcamy do zakupu, to mówię, ostatnie szesnaście sztuk, warto się tym zainteresować, bo karma uniwersalna i zachodnie firmy to koledzy tak lubią takie karmy, także zachęcamy i życzymy powodzenia w sukcesach, sukcesów też w lotach.
Dobre firmy, tak, oczywiście.
Do zobaczenia, dobry lot!
Dobry lot.